Dzień dobry, to ja, Michał. Witam, panie Michale. Mam klatę jaszczurki. Materiał. Co my tutaj mamy? Michał Karmowski. Czy jestem hipokrytą, bo przestałem, bo przestrzegałem przed braniem dopingu?
Dla mnie najlepszym wyznacznikiem kogoś, kto może mi mówić o uzależnieniu od alkoholu, jest były alkoholik, bo on przeszedł cały proces odwyku, trzeźwości i utrzymania tej trzeźwości. I dla mnie takie osoby są wzorem do naśladowania.
I są wiarygodne, jeśli w tej trzeźwości są.
Tak, a nie pani psycholog, która przeczytała dwie książki, napisała
Znaczy ja powiem tak. Ciężko, Michał, żeby wymagać od alkoholika, który prawdopodobnie no już dosyć mocno uszkodził swój mózg, bo alkohol jednak wpływa bardzo mocno na, na mózg. Ciężko wymagać, żeby on był na tyle, wiesz, rozsądny, na tyle miał podejście, jeżeli chodzi o, mówimy tutaj o podejściu naukowym, nawet praktycznym, bo pewnie taka kobieta, która dyskusję prowadzi z takimi alkoholikami, to niewątpliwie ona musi mieć duże doświadczenie. Ona już tych osób trochę prowadziła. Ona na pewno miała liczne praktyki. Dochodziła do tego momentu, jak rozmawiać z tymi osobami. I zobacz, Michał, że ja nie brałem nigdy sterydów i nie mam w planie. Ale wiem, jak wyprowadzić kogoś ze sterydów. Mam takie doświadczenie. I bardzo często przychodzili do mnie podopieczni, którzy byli już na sterydach. I na przykład teraz mam takiego podopiecznego, nie będę mówił z nazwy, bo on tutaj jest z nami na, na transmisji bardzo często. Yy, I ja mu pomogłem. I jakbyście zobaczyli to, co ja mu powiedziałem, co ja mu napisałem, to byście powiedzieli, kurczę, Patryk ma podejście. Jakbyście słyszeli, jak rozmawiałem z nim na Instagramie, bo też tego wymagało, tutaj wiecie, no żeby go od tych sterydów odsunąć, no to wymagała tego rozmowa, bo to ciężko by było wszystko wytłumaczyć pisząc. Ale ja go z tych sterydów, można powiedzieć, że ściągnąłem. I ja mu pomagam. Także wydaje mi się, że wcale ktoś nie musi brać sterydów, ktoś nie musi pić alkoholu i brać dragów, żeby kogoś zdejmować z dragów, żeby komuś pomagać, pokazywać, jak to jest złe, żeby kogoś zdejmować z alkoholu, żeby kogoś zdejmować ze sterydów. Takie jest moje zdanie. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, widzowie, ale takie jest moje zdanie, że wcale nie trzeba czegoś próbować, żeby wiedzieć, że to jest złe. Żeby wiedzieć, jak ktoś po tym wygląda. Wystarczy, Michał, na ciebie spojrzeć. Bo skąd ja wiem, że to jest złe?
Wystarczy, że spojrzę na ciebie. A więc mam doświadczenie, no, opracowywania, można powiedzieć, rozpracowywania, opracowywania materiałów na temat takich ludzi jak ty, rozpracowywania takich sylwetek zdewastowanych już przez sterydy. I ja na tej podstawie przestrzegam też różne osoby. Często do swoich podopiecznych mówię, zobacz, jak wygląda teraz Radosław, zobacz, jak wygląda teraz Michał. Chcesz podzielić te same losy? No nie. No to trzeba zaprzestać, prawda? A więc jeżeli chodzi o to, czy ktoś ma kompetencje, no to wystarczy, że pokaże naoczne przykłady. Można powiedzieć, że ty się do tego przysłużyłeś, Michał, żebym ja miał kompetencje. Tak jest moje zdanie. No i też tej pani psycholog, która rozmawia z tymi alkoholikami, to oni się przy, przy, przyczynili do tego, żeby ona miała coraz większe kompetencje, ona, żeby ona miała coraz większe doświadczenie. To oni się do tego przy, przyczynili. Niewątpliwie. Bo ona z nimi prowadziła prawdopodobnie pierdylion godzin jakichś spotkań, żeby im to odradzić.
Jakąś tam pracę na podstawie źródeł, oczywiście y, też gdzieś tam z internetu czy skądś, i ona mi powie, nie, tak się nie robi, bo to jest złe, bo to nieetyczne czy coś. Kobieto, co ty możesz wiedzieć o życiu? Ty nigdy w życiu nie byłaś pijana, nie byłaś naćpana, nie obsikałaś się.
No to Michał, to nie trzeba się obsikać, zasrać, żeby wiedzieć coś o życiu. Widzisz, jakie ty głupoty opowiadasz, chłopie. No to co, powiesz mi, że tak kiedyś ktoś próbował mi powiedzieć, Michał, jak byłem na komisji, Wojskowej Komisji Uzupełnień, chyba tak to się kiedyś w Polsce nazywało, W K U. Tak, no taki skrót W K U. Nie wiem, czy Wojskowa Komisja Uzupełnień, czy jakoś inny to jest, inna to jest nazwa, delikatnie. Ale tak kiedyś mi gościu próbował powiedzieć coś, Michał. Powiedział, no ty nie chcesz iść do wojska, bo jesteś dupa, bo do wojska tylko dupy nie chodzą. On powiedział to gorzej, ja wam to powiedziałem tak łagodniej bardzo. On użył tam słowo na literę P. I wtedy ja do niego podchodzę, Michał, i mówię do niego bezpośrednio prosto w twarz, to chodź wyjdziemy na zewnątrz. I zobaczymy, kto jest dupa. Patrz, że na zewnątrz nie chciał wyjść. Nie chciał tego sprawdzić. Wiesz dlaczego? Okazałoby się, że on był w wojsku, jest dupą. To jest z tego wszystkiego najgorsze. I Michał, wcale ta pani nie musi być, co tobie tłumaczy, wcale nie musi być zaszczana, osrana, żeby tobie przekazać jakąkolwiek wiedzę na temat tego, jak złe są sterydy, alkohol. No stary. Chciałbyś, żeby wszyscy lekarze mieli wszystkie schorzenia? Już widzę, idziesz do lekarza.
Dzień dobry. To ja, Michał. Witam, panie Michale. Mam klatę jaszczurki. Zerwałem, ponieważ no, szło za dużo środków dopingujących, siła poszła do góry, ścięgna nie wytrzymały. Klata jaszczurki, widzi pan. Dobrze, proponuję, panie Michale, zaprzestać przyjmowania sterydów. Możemy to jakoś wypełniać. Możemy to spróbować no, naciągnąć, ale nie może pan ćwiczyć. Co mi pan tutaj za głupoty opowiada? A miał pan taką klatę jaszczurki? Miał pan taką klatę jaszczurki? No nie, panie Michale, no nie miałem nigdy. To jak może mi pan mówić, jak taką klatę jaszczurki wyleczyć? Do następnej wizyty. Wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> No tak to powinno wyglądać. Na Micha- Michała zdaniem tak to powinno wyglądać. No nie, Michał, no niestety tak to nie wygląda. Czyli Michała zdaniem mężczyzna nie może być ginekologiem. <laughs> Tylko ten, co złamał rękę, wie, jak ją poskładać. No nie, Michał, no nie. <laughs> Papaj, no nie, <laughs> masz rację. Zwróciłeś Michałowi uwagę? Jako jeden z moich widzów wspaniale to zrobiłeś. Zrobiłeś to lepiej niż ja. <laughs> Michał się teraz obrazi. Dobra, lecimy dalej.
Wiesz, w towarzystwie, bo nie miałaś siły pójść do toalety, czy
I on jeszcze to wrzucił do siebie na kanał. <laughs> No ja teraz zauważyłem, że on jeszcze to wrzucił do siebie na kanał i napisy dołożył. I muzyczkę groźną. Tak.
no nie wiem, no nie stałaś na deskach sceny kulturystycznej, rywalizując, tak, rywalizując z najlepszymi w Polsce czy na świecie.
Teoretyk, pragmatyk.
Ty, Michał, nie rywalizowałeś nigdy z najlepszymi w Polsce i na świecie. Ojeny.